Witajcie wszyscy serdecznie w nowym odcinku. Tym razem będzie o wideodomofonach, ale nie byle jakich, tylko takich dosyć specyficznych, czyli skrzynki na listy. Tym razem pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda. Mam nadzieję, że nie spadnie. Tak to się prezentuje. Nie jest to zbyt bardzo okazałe, ale to, co się dzieje tutaj w środku, będzie dosyć interesujące. Sam monitor występuje w dwóch wariantach, mamy biały i czarny, ale nie on jest dzisiaj tutaj głównym obiektem naszych zainteresowań. My skupimy się dzisiaj na tej właśnie całej skrzynce. Sama skrzynka przyjechała do nas w dwóch elementach. To jest panel przedni. Ja sobie go na razie odłożę tutaj z boku, żeby nam nie przeszkadzał. I oczywiście element, który będzie zainstalowany w samym ogrodzeniu, czyli ten cały wrzut. On występuje w dwóch wariantach. Ten tutaj to jest tak zwany skos pod dużym kątem, po to, żeby zainstalować go w murkach, które mają dosyć wąską talię. Występuje jeszcze druga wersja, która jest dedykowana do trochę takich bardziej okazałych murków, dzięki czemu ten spadek jest wtedy w płaszczyźnie poziomej, a ten tutaj dosyć mocno zjeżdża nam w dół, ale to za chwilkę sobie zobaczymy. I ja sobie najpierw go otworzę, żebyście zobaczyli też, jak to wygląda, bo to jest najbardziej interesujące. Tylko teraz gdzie ja mam nóż? Nóż ukrył się tutaj, więc sobie go szybko bierzemy i otwieramy najpierw element ten właśnie, który będzie zamurowany. Ładnie spakowane, zabezpieczone. No cóż, niestety muszę Cię wyjąć w celach demonstracyjnych. Ok. Lecimy. Tak. Wyrzucamy to, co niepotrzebne. Mamy tutaj na razie wszystko zabomblowane, ale my sobie to wszystko oczywiście zaraz otworzymy i wyciągniemy. Dosyć dużo folii bąbelkowej, to wiadomo, musi być.
Ok, pierwszym elementem, z tego co widzę, będzie tutaj wkład tylny. On jest schowany właśnie tutaj w środku. Właśnie w ten sposób on się tutaj chowa. To jest ten element, który zaraz wyciągnę. I tutaj są ukryte kluczyki. No dobra, idziemy dalej. Trzeba to wszystko rozpakować. Sposób zabezpieczenia tego jest dosyć dobry. Dlatego też nie ma co się martwić o to, że coś tutaj może ulec uszkodzeniu. No chyba że ktoś będzie rzucał tymi paczkami, ale my tu staramy się robić tak, że wysyłamy jeszcze w jednym zabezpieczeniu, bo to jest takie urządzenie, które raczej może łatwo się zdeformować. Mimo tego, że jest tutaj zastosowana prawdopodobnie stal nierdzewna, chyba tak nawet czuję po dotyku, że jest nierdzewka. Ok, jeszcze tylko tutaj widzę, że są jeszcze folie ochronne, jakiejś bąbelkowej. Dobra, spróbujemy to jakoś wyjąć. Ok. Dobra, tak wygląda produkt po wstępnym wyciągnięciu z tych całych tutaj zabezpieczeń. Należy uważać, bo są tutaj bardzo ostre krawędzie, żeby się czasem nie pociąć, żebyście nie mieli tutaj problemu. Ja i tak muszę to dodatkowo jeszcze otworzyć w celach takich, żeby można było ten produkt zaprezentować od strony takiej technicznej, żebyście widzieli, jak to w ogóle jest skonstruowane i co tutaj jest istotnego w tym całym wkładzie, ponieważ jak już taki element zostanie zainstalowany, to raczej dożywotnio, przynajmniej dopóki Wam płotek się nie rozsypie ze starości. Dobra, zaczynamy. Mamy już to rozpakowane, mam nadzieję, że się tutaj nic nie wysypie. Panel tylny, kluczyki widzieliście. To można otworzyć oczywiście. Na razie ja tego nie będę robić, bo nas interesuje technologia, jaka tu jest zastosowana. Skrzynka jest osadzona w ten sposób. Tu macie wkład, który możecie sobie wysuwać i regulować, w zależności od tego, jak ten wasz murek jest tutaj wysunięty. No i tutaj jest miejsce, gdzie montujemy panel ten przedni. Tu jest przód, tak? Także ten element się całkowicie chowa, on jest zamurowany i tego już tutaj nie będziecie widzieć. Drzwiczki tylnie do otwierania, tam się pojawiają jeszcze ulotki, że kupię mieszkanie. Poszukujemy razem z moim druhem mieszkania i chcemy kupić za gotówkę. Po to są właśnie te skrzynki. Dobra, to sobie na razie odłożę. Sama skrzynka nie jest jakoś tam specjalnie super ciężka, ale na pewno nie jest wygodna i trzeba uważać na przede wszystkim ręce. Tu jeszcze z tego co widzę to jest osłonka generalnie, którą się przytwierdza do tego korpusu. Żeby Wam to jakoś tak w miarę zademonstrować. Z tego co widzę, to będzie to działa na takiej zasadzie, że jest przykręcone w ten sposób. Nie? O, dokładnie w ten sposób. O, tak to jest montowane. Tutaj jest schowana elektronika za tą obudową, ale też między innymi po to, żeby był do niej dostęp, w razie czego, gdyby cokolwiek się tam nam uszkodziło. No i teraz deserek, czyli właśnie element ten przedni, to też trzeba go tutaj otworzyć delikatnie, jak z dzieckiem, bez gwałtownych ruchów, żeby tutaj nic nie uszkodzić. Ok. Zabezpieczony jest w ten sposób, jak nawet widać. Spróbujemy go wysunąć. Dobra, mamy tutaj wypełniacze. O, już nawet widać całą elektronikę, widać tutaj zasilacze. Mam nadzieję, że nic tutaj nie spadnie. Ok, mamy zasilacz wtykowy. Oczywiście można sobie potem zastosować zasilacze na szynę DIN. To nie jest żaden problem. Generalnie powiem Wam tak, tego elementu nie będę rozpakowywać, bo nie o to chodzi, żeby pokazywać Wam piękne detale, poza tym odciski palców i tak dalej, to wszystko tutaj widać, ale my skupimy się przede wszystkim na panelu przednim, chociaż kurde, no muszę to jakoś otworzyć niestety. O Boże kochany, chciałem uniknąć tego, ale muszę to zrobić tak, żeby chociaż zaprezentować, bo naprawdę na kamerce tego nie będzie widać. A chcę chociaż pokazać Wam, jak to się prezentuje bez dotykania. Przynajmniej taki jest zamysł. Czy to się uda? Zobaczymy. Sam panel przedni jest dosyć ciężki, ale to ze względu na to, że tam jest ten cały układ elektroniczny, który będzie odpowiadać nam za komunikację. Dobra, jest tak wstępnie go tak wyciągniemy. Dobra. Okej, no mam nadzieję, że okej, dobra, nawet uda się. Uda się nawet tak zrobić. Dobra, mniej więcej tak to wygląda. To jest panel przedni, mamy tutaj kamerę, mamy czytnik RFID na breloki, które są zresztą dołączone tu w komplecie.
Przyciski podświetlane, wiadomo, wrzut do skrzynki jest tutaj zabezpieczony. No i teraz jeszcze sama elektronika wygląda w ten sposób. Schemat dołączony jest, bo jest całkiem gruba, gruba instrukcja. Można tutaj oczywiście na krótko przez ten zasilacz, który dołączyli do kompletu, ale tak jak powiedziałem wcześniej, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dać go na szynę DIN. No, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o prezentację skrzynki na listy. Od tej strony technicznej monitorki już Wam pokazywałem, więc nie ma sensu tego prezentować. Z takich konkretniejszych rzeczy, co należy wiedzieć. Skrzynki te, które są oferowane w wersji tej, którą tutaj mamy, posiadają otwieranie furtki oraz bramy. Czyli są dwa przekaźniki. Jeżeli chcemy mieć trzeci, no to trzeba zastosować troszeczkę inny układ, inny rodzaj wideodomofonu, przynajmniej w serii dwużyłowej, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład można było łączyć takie urządzenia za pośrednictwem układu szeregowego, czyli jeden przekaźnik może otworzyć na przykład furtkę i bramę, a drugi przekaźnik może otwierać Wam na przykład bramę garażową. Także tutaj można trochę pokombinować, ale generalnie to już tam robicie we własnym zakresie. Tak czy inaczej, jako tako na monitorze macie możliwość otwierania dwóch różnych rygli. Jeżeli chodzi o dane techniczne, to też Wam tutaj przeczytam, żebyście wiedzieli, że ta skrzynka na listę, którą dzisiaj Wam pokazywałem, nadaje się na wąskie płoty, które mają chociażby swoją tutaj swój wymiar od 190 mm do 270. Ona się w takim zakresie wysuwa. Te, które są w kształcie takim prostym, mają tutaj możliwość wysuwania bodajże od 23 cm do nawet 47, także ten zakres jest dwa razy dłuższy. No i teraz parametry takie zewnętrzne, czyli wymiary 290 na 330, panel tylny ma 290 na 150, no i oczywiście otwór wrzucowy 230 na 30 mm, znaczy się. No i tak to mniej więcej wygląda. Grubość 2 mm, stal nierdzewka, także nie musimy się martwić o to, że nam to urządzenie się zepsuje, a raczej zacznie korodować nam po jakimś krótkim czasie. Tak czy inaczej to nie znaczy, że to urządzenie jest wolne od wad, ale mimo wszystko warto pamiętać o tym, że sam panel przedni jest w pełni, możliwość jest go zdemontowania i przede wszystkim w razie W dostęp do tej elektroniki jest tutaj zachowany bez problemu. Sam wrzut, kiedy go już zamurujemy, no to już nie mamy dostępu do niego. Same drzwiczki tylnie też można zdemontować. Je się tutaj demontuje poprzez specjalny, tutaj jest taki, no, jak się otworzy skrzynkę, to tam są takie dwa zawiasy, już nie będę tego pokazywać, ale to się też, czy można to ewentualnie zdemontować, gdyby ktoś uszkodził Wam takie drzwiczki. No, to by było wszystko, co mam na temat do powiedzenia na skrzynki z firmy 5tech.